Dzień dobry, witajcie w słoneczny poranek. Zapraszam Was do tego, żeby razem ze mną poćwiczyć rytuały tybetańskie. Jak co rano już od 131 tygodni wykonujemy te ćwiczenia po to, żeby uzyskać sprawność, giętkość naszego ciała, żeby uzyskać młodość, żebyśmy z każdym dniem stawali się coraz młodsi, żeby włosy nam nie siwiały, bo jak wieść niesie również taka funkcja jest tych rytuałów i żeby przepływ energii przez nasze ciało, w naszym ciele był niezakłócony, bo tylko wtedy i tylko dzięki temu możemy być zdrowi, możemy dobrze funkcjonować, możemy być piękni, młodzi i sprawni. I dlatego ja ćwiczę i zachęcam Was do tego, żebyście razem ze mną poświęcili troszeczkę czasu każdego dnia, małe pół godzinki albo nawet tylko 15 minut, bo tyle zajmują same rytuały, po to, żeby skupić się na sobie, poświęcić troszeczkę czasu swojemu ciału, zadbać o nie, po to, żebyśmy mogli przez długie, długie lata cieszyć się zdrowiem, sprawnością i dzięki temu być szczęśliwi. W trakcie tej gimnastyki pijemy wodę, dlatego przygotujcie sobie koniecznie kubek z ciepłą wodą. Ja piję zawsze ciepłą, nie tylko od rana. W trakcie tej gimnastyki oddychamy, uczymy się oddechu przeponowego, oddechu do brzucha i skupiamy się na tym oddechu i wykonujemy każde ćwiczenie na miarę swoich możliwości. Jeżeli zaczynacie dopiero przygodę z rytuałami, to wykonujcie po kilka powtórzeń na początku i zwiększajcie sobie stopniowo po to, żeby przyzwyczaić ciało do tej gimnastyki. A zaczynamy od tego, że oczyszczamy głowę ze wszystkich negatywnych myśli i dzisiaj wprowadzamy myśl: oddycham całym ciałem. Oddycham całym ciałem i z tą myślą rozpoczynamy dzisiaj tylko i wyłącznie same rytuały, wersja skrócona. Zapraszam. Stań wygodnie, rozstaw nogi na szerokość bioder. Wyciągnij sylwetkę w górę, przenieś ciężar ciała lekko do przodu, odblokuj kolana, połóż dłonie na brzuchu i rozpoczynamy oddychanie, wciągając powietrze nosem. Uruchamiamy w tym momencie mięśnie brzucha i wtłaczamy to powietrze jak najgłębiej, tu gdzie znajdują się nasze dłonie. Chwilę wytrzymaj i powoli rozluźniamy. I tak licząc do 5 wdech i do 5 wydech. Oddychamy ze spokojem, przyzwyczajając się do tego rytmu.
I cały czas oddychając przechodzimy do pierwszego rytuału. Złóż dłonie na wysokości klatki piersiowej. Skup wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie, ponieważ będziemy kręcić się wokół własnej osi w prawą stronę i żeby nie zakręciło się w głowie, to wzrok pozostaje na tym jednym punkcie aż do momentu, kiedy ciało się już maksymalnie obróci i dopiero wtedy szybko odwraca się głowa, a za nią podąża ciało. Rozłóż szeroko ręce, przytrzymaj mięśniami brzucha sylwetkę i zaczynamy wirowanie. Oddychając z uśmiechem, wykonuj tyle obrotów, ile możesz i w swoim tempie, a ja wykonuję ich 21. Zatrzymaj się, stań w pozycji wyjściowej, skup wzrok na czubkach palców, oddychaj do brzucha i jak wirowanie w głowie już ustanie, to powoli przejdź na matę. Popij wodę i do drugiego rytuału połóż się na plecach. Ułóż się wygodnie. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała, kręgosłup przyklejony maksymalnie do maty, palce stóp zadarte mocno do góry, tak żeby pięty uniosły się nad podłogę. I na wdech unieś głowę i pociągnij palcami mocno nogi w górę, starając się, żeby były wyprostowane w kolanach. Ale jeżeli jest to zbyt trudne, możesz je lekko ugiąć. A z wydechem odłóż i nogi, i głowę. Wdech i wydech. 3. Wydech. 4. Wydech. 5. Wydech. 6. Zamknij oczy i skup się na ciele. Wydech. 7. Wydech. 8. Wydech. 9. Wydech. 10. Wydech. 11. Wydech. 12.
Wydech. 13. Wydech. 14. Wydech. 15. Wydech. 16. Wydech. 17. Wydech. 18. Wydech. 19. Wydech. 20. Wydech. 21. I wydech. Rozluźnij. Przewróć się na bok. Podnieś powoli za pomocą rąk. Popij wodę. I uklęknij do trzeciego rytuału, rozstawiając nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, wyciągnij sylwetkę w górę, połóż sobie dłonie na pośladkach, a brodę skieruj do mostka. I na wdech unieś głowę, wypchnij klatkę piersiową w przód, ściągnij łopatki i odchyl głowę do tyłu na tyle, na ile czujesz, że jest to komfortowe. A z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3. Wydech. 4. Wydech. 5. Wydech. 6. Wydech. 7. Wydech. 8. Wydech. 9. Oddycham całym ciałem. Wydech. 10. Wydech. 11. Wydech. 12. Wydech. 13. Wydech. 14. Wydech. 15. Wydech. 16. Wydech. 17. Wydech. 18. Wydech. 19. Wydech. 20. Wydech. 21. I wydech. Poruszaj głową, ramionami. Popij wodę.
I usiądź do czwartego rytuału, rozstawiając nogi na szerokość bioder. W miarę możliwości wyprostuj kolana, wyciągnij się w górę, oprzyj dłonie o matę przy biodrach. Skieruj łokcie na zewnątrz i głowę opuść w dół. I na wdech unieś głowę i wypnij mocno biodra w górę. A z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3. Wydech. 4. Wydech. 5. Wydech. 6. Wydech. 7. Wydech. 8. Wydech. 9. Wydech. 10. Wydech. 11. Wydech. 12. Wydech. 13. Wydech. 14. Wydech. 15. Wydech. 16. Wydech. 17. Wydech. 18. Oddycham całym ciałem. Wydech. 19. Wydech. 20. Wydech. 21. I wydech. Usiądź, strzepnij dłonie, rozluźniając nadgarstki. Zapleć palce i pokręć nadgarstkami w przód i w tył. Popij wodę i połóż się na brzuchu do rytuału piątego. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę. W prostszej wersji możesz oprzeć ręce na łokciach, unieść do góry głowę, podnieść ciało w górę i na wdech mocno wypchnij pośladki, naprężając nogi i grzbiet. W trudniejszej wersji oprzyj dłonie o matę przy klatce piersiowej, unieś głowę, podnieś całe ciało. I na wdech wypnij pośladki, skieruj łokcie na zewnątrz w obu wersjach ćwiczenia, broda dąży do mostka, kolana mogą być lekko ugięte i dociskaj pięty do maty. A z wydechem przejdź do pozycji z głową w górze. Wdech i wydech. 3.
Wydech. 4. Wydech. 5. Wydech. 6. Wydech. 7. Wydech. 8. Wydech. 9. Wydech. 10. Wydech. 11. Wydech. 12. Oddycham całym ciałem. Wydech. 13. Wydech. 14. Wydech. 15. Wydech. 16. Wydech. 17. Wydech. 18. Wydech. 19. Wydech. 20. Wydech. 21. I z wydechem uklęknij, usiądź pośladkami na piętach, rozszerz kolana, ramiona wyciągnij daleko do przodu, oprzyj czoło o matę i oddychaj do brzucha. Powoli się podnieś, popij wodę. I na dzisiaj to już wszystko. Bardzo Wam dziękuję za wspólne ćwiczenia. Życzę pięknego dnia i do zobaczenia.